Siemaneczko, <clears throat> siemaneczko, teraz reagujemy na piosenkę Luczka, ale kość.
W moim czerwonym
Okej. Dobra. Napisy są coś za małe. Jak ktoś to nie ślepy, <laughs> to jak pocyta. No nie da się to.
domku mam tylko czerwone rzeczy. Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono
Ale chwilę, pies. Zazów włącza jest cały czas żółty, no nie?
świeci. Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są.
O, tu są. Znalazłem.
Pokochałem kości, gdy miałem niecały rok. Jak
No i to oglądałem. Jak miał niecały rok.
miałem niecały rok, to pokochałem niebieski.
Pokochałem żółty.
Ale czemu nie czerwony? No bo od niego jest
Widzicie? Żółty pierwszy. Ha.
lepszy. W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń. Łączą nas kości.
Nie, łączą nas pieniądze.
Pimpek nie zapomina. Znów gonię kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko
Gdzie jest ten des kości?
kość, kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość,
Pimpek, widziałem twoją rękę, jak rzuciłeś.
kość, marzy mi z kości się cały dom.
<gasps> Ja, to jest Pimpka? Nie, to jest Ziutka.
Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom.
Nagrałem.
Wychodzę na spacer i mijam kolegi
O, kolegi chaty. To ziomka.
chatę, widzę w oddali
Nie, to Patryk, nie kość.
patyka, może to jednak kość, pyszna kość. Podchodzę bliżej, wtedy dokładnie zobaczę, a Pimpek mnie wyprzedza i wyrywa
Moja kość.
mi ją z rąk. No co za gość, oddaj mi to. Nie, jest moja. Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją. No to co? Przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój dom. O nie, o nie, ona nam spadła! Znów
Znów gonię kość, kość.
gonię kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Kość. Na pewno nie było szybko.
Kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom. Kość, kość I nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi
I tam dalej jest to samo.
skości się cały dom.
I sklep. Oceniam 5 na 10.